Co cię w nim e, urzeka? Tak jeszcze tutaj ciągnąc trochę temat.
Wiesz co, myślę, że trzeba Krzysia poznać przede wszystkim. Y, Wszystkie osoby, mm, praktycznie wszystkie, które gdzieś otaczają y, mnie dookoła, moi najbliżsi, czy moja rodzina, y, znajomi, bardzo Krzyśka polubili od samego początku. On jest przede wszystkim dobrym, ciepłym, y, wyrozumiałym, szczerym człowiekiem. Y, Ma ogromne serce y, i, i to jest chyba bardzo ważne. Jest uśmiechnięty, czuję się przy nim y, jak taki młody Bóg, naprawdę.
Gabrysia go akceptu- y, akceptuje?
Promienieje. Bardzo, bardzo. Gabrysia go bardzo, bardzo, naprawdę.
Dogadują się.
Y, I z Krzysiem, i z, i z jego córką, więc to się dla nas bardzo liczy, bo bardzo się staramy, żeby dziewczyny miały super kontakt, bo jakby nie było, w jakiś sposób teraz są takimi siostrzyczkami i, i bardzo chcemy, żeby, żeby się akceptowały, żeby się, żeby się e, wspierały przede wszystkim, a nie jakieś tam kłótnie, chociaż wiadomo, że zazdrość zawsze będzie jakaś tam, ale my staramy się tą zazdrość gdzieś tam wydzierać y, z tych relacji. Myślę, że nam się to udaje całkiem dobrze.